To przygotowanie do ostatniej w tej kampanii wyborczej konferencji Prawa i Sprawiedliwości. Kandydaci do Sejmiku Województwa w towarzystwie parlamentarzystów podsumowali kampanię. Jak zaznaczył szef lubuskich struktur Prawa i Sprawiedliwości Marek Ast, kampania miała pozytywny wydźwięk. Prowadzona była w sposób otwarty do wyborców i konkurentów politycznych. Jej przesłaniem było hasło „Równe szanse dla wszystkich”.
To jest właśnie gwarancja realizacji programu, który zapowiedzieliśmy, programu równych szans, zrównoważonego rozwoju, programu, z którego wyborcy będą nas rozliczać.
Robert Paluch, kandydat do Sejmiku Województwa i szef sztabu wyborczego Prawa i Sprawiedliwości, zaznaczał, że partia stara się słuchać Polaków. Udało się dotrzeć do mieszkańców poprzez rozprowadzenie na terenie całego województwa gazetki wyborczej. Kandydaci spotykali się z mieszkańcami na północy i południu regionu, a co najważniejsze, byli aktywni na wszystkich szczeblach samorządowych.
Prawo i Sprawiedliwość jako jedyna partia zarejestrowała we wszystkich powiatach, we wszystkich okręgach swoje listy, również kandydatów wielu na wójtów, burmistrzów i prezydentów.
Lider listy numer 4 z okręgu obejmującego Zieloną Górę Wojciech Perczak podkreślał, że równie skuteczna w przypadku Prawa i Sprawiedliwości okazała się kampania plakatowo-billboardowa.
Teraz to jest taki moment łapania każdej okazji, żeby ludziom coś wręczyć, żeby zahaczyć. Jeżeli ktoś zechce rozmawiać, to porozmawiać.
Wśród kandydatów Prawa i Sprawiedliwości do Sejmiku Województwa znaleźli się również zielonogórscy radni. Podczas tej konferencji radna Eleonora Szymkowiak miała spore pretensje do szefa struktur o to, że nie została oficjalnie zaproszona na to spotkanie. Szybko doszło jednak do porozumienia, a radna zabrała się za pomoc w rozdawaniu publikacji wyborczych.
Prawo i Sprawiedliwość najważniejsze. Tak?
Bożena Ronowicz, zielonogórska radna, podczas podsumowania kampanii zwróciła uwagę na to, jak inne partie zachęcają wyborców do głosowania.
Jest duże parcie na pozostanie przy władzy. Zaczynają wykorzystywać środki publiczne. Myślę tutaj o środkach Unii Europejskiej i środkach samorządowych na prowadzenie kampanii wyborczej.
Kandydaci Prawa i Sprawiedliwości na jutro planują jeszcze spotkania z wyborcami, głównie w okolicach ratusza.